Dzień dobry. Dzień dobry. No to dzisiaj odśnieżanko. Sypie, sypie, sypie. Ares. Chodź. Dzień dobry, dzień dobry. Witam Was bardzo serdecznie. Jesteśmy na spacerku. Już kończymy z Aresem. Ares, chodź! Tu! Chodź tu, chodź! Chodź! Coś tam czuje. Chodź tu, <laughs> łobuzie jeden. Leci, leci. <laughs> Klapciat jeden. Dobra. Idziemy do autka. Jest mróz, powiem wam, zima <laughs> na całego. Dużo śniegu, ale fajnie się spaceruje, bo nie ma takiego wiatru. Jest troszeczkę, ale nie ma takiego wiatru. Trochę śmieciuchów widziałem, wam powiem, i z czego nie jestem zadowolony. Ale to jest to miejsce, wiecie, pamiętacie, tu, tam żeśmy chodzili, zbierali w tamtym roku śmieciuchy i powiedziałem właśnie, że nie będę w tym roku przez kilka miesięcy tu zbierał śmieciuchów. <clears throat> I wam pokażę po kilku miesiącach. O, ktoś sobie tu wyrzucił. Widzicie? Puszki i opakowania z puszek. Jeżdżą samochodami tędy. Po prostu i przez okno wyrzuci albo coś. O, na przykład tu. <clears throat> Zobaczcie. To jest takie zachowanie właśnie. <clears throat> Pozbyć się, jakby kosza na śmieci nie miał w domu. Ma, ale może się boi. To wyrzuca. Żeby nie poznać było, że pije piwo albo co. Najgorzej jak pije piwo i jeździ samochodem. <clears throat> Tak to niech sobie pije. Tylko niech nie wyrzuca tych śmieci tu. No i No ale co zrobić? W każdym razie <laughs> zostawiamy to. Zobaczymy, jak to zelży wszystko <laughs> stopnieje. No teraz, wyobraźcie sobie, teraz są opakowania jakieś po piwach, jakieś brudy. A co dopiero później się będzie działo. Tu też widzę już coś. No, wszystko po tych piwskach. Nie wiem. No trudno. Taki odcineczek będzie z wszystkiego dzisiaj. <laughs> Tak, żeby się z wami zobaczyć, <laughs> albo wy, żebyście mnie widzieli, że istnieję, że jestem, tak? No. I fajnie, Ares też jest. Chodzimy sobie, wiecie, zima jest. Filmów jest mało. Tak jak mówiłem, jest taki lekki przestój na kanale. Bo wiecie, mróz. Teraz jeszcze parę rzeczy się zepsuło w domu. Dzisiaj rano prysznic po prostu z filtra wody, filtr wody wysiadł i zalało mi. A nieważne, jakoś to tam się zrobi. Odciąłem tą wodę na razie i teraz kombinuję, jak to załatwić, żeby to woda była w domu i także jak przyjadę do domu, to mam trochę pracy. Idę jeszcze w kominku rozpalę. No i zobaczymy, jak to wszystko ten dzień dzisiaj będzie cały. Jest rano, gdzieś koło 8, po 8 jest. Nie, przepraszam. Już jest po 9, koło 10 nawet. <laughs> Widzicie, szczęśliwi czasu nie mierzą. <laughs> Tak to jest, no. Dobra. No dzisiaj wam puszczę jeszcze kawałek, coś tam, co dograłem. Także widzimy się już niebawem znowu, jak przyjdzie wiosna. Może jak jakieś roztopy będą, no to częściej będziemy się widzieć, widywać, ale to nie wiem, zobaczymy, jak to wszystko będzie. Teraz mam zajęcie, bo <laughs> muszę to rozpracować, muszę to ściągnąć, sprawdzić, co tam jest, czy naprawić to, czy dać do naprawy, czy się to opłaca. No nie wiadomo, bo czasami się nie opłaca, to już ma 7 lat, ten filtr do wody i to nie wiadomo, jaka część zepsuta będzie. A zobaczymy. No. Jakoś to będzie. Ares zadowolony. <laughs> No. No nie, Aresku, no dzisiaj będziemy czesać. <clears throat> Dobra, musimy jeszcze do karmnika skoczyć. A to wam pokażę. To lecimy. To robimy z Aresem. <laughs> No niestety. Zasypało.
Ares. Ale jest tego do odśnieżania. Tu to wszystko muszę odśnieżyć. Aż tam. Ojej. Ares mi pomoże. O Jezus. Ares, zostaw. Ares. Ares, zostaw, bo mi normalnie. No nie, no nie da się odśnieżać. Ares, połamiesz mi tą łopatę. Ares. Ares. Ała, nie, no wyrwał mi, no. Ares, zostaw. No nie da się pracować. No zobaczcie, no zobaczcie. No nie, no nie da się pracować. Ares, zostaw mi. Chodź tu. Zostaw mi łopatę. Dobra. Już poszalał. <laughs> Już male, już leży, odpoczywa. Pogryzł mi całą łopatę. No odpoczywaj, odpoczywaj. Bo ci gorąco jest, ja wiem. No, jeszcze troszeczkę. Ares, chodź tu. Idziemy ptaszkom dać jeść. Taką mieszankę zrobiłem. Widzicie? Myślę, że poznajecie, co to jest. Dla ptaszków. Do karmnika idziemy. Weźmiemy im. Trochę rano jest, to trochę im damy, niech poskubią sobie, a wieczorem już tego raczej już nic nie będzie, a jest -6 na dworze. Także w nocy było -9. Także niech sobie pojedzą troszkę. Zmieszamy to, damy jabłuszka do tego. No i myślę, że będą zadowolone. <laughs> Zaraz to do worka wsadzę wszystko i... Ale co ty tam? Co ty tam kombinujesz? Co ty tam kombinujesz? Co ty tam kombinujesz? <laughs> Dobra, idziemy na dwór.